Witajcie, kochani. Witam Was na moim kanale DIDIFLOW TAROT. Dzisiaj zajmiemy się czytaniami na miesiąc lipiec. Piękny lipiec. W tym roku lipiec jest numerologiczną piątką. Może być bardzo dużo zmian w tym miesiącu, dużo wyjazdów, dużo decyzji, które Was będą uwalniać od pewnych stereotypów, schematów myślenia. Wszystko to po to oczywiście, aby uzyskać niezależność, swobodę myślenia i działania. Piątka jest żywiołowa, ruchliwa, lubi zmiany. No zobaczmy, co ten lipiec nam wszystkim przyniesie. Bardzo chciałam Wam wszystkim podziękować za <clears throat> piękne komentarze, które umieszczacie pod filmikami, za cudowne, ciepłe życzenia, za wsparcie, za subskrypcję, za łapki w górę, za polecanie tego kanału innym. Bardzo Wam jestem wdzięczna za tę działalność. Dobrze, kochani. Czy jakieś jeszcze informacje? Aha, jeszcze może być jedna informacja, że w lipcu ja również mam urlop i wyjeżdżam na swoją dzicz, gdzie nie będzie takiego łatwego dostępu do internetu. W związku z tym nie będą się pojawiały przez cały lipiec karta energii dnia, tak? No niestety, po prostu <laughs> nie da rady się stamtąd porozumieć. Oczywiście czytania na sierpień będą. Spróbuję znaleźć takie miejsce, aby je wykonać, ale troszeczkę ta moja działalność będzie w lipcu ograniczona, bo ja też potrzebuję trochę wypoczynku po swojej ciężkiej pracy zawodowej, naładować baterię po to, żeby wrócić do Was z czystą głową, z piękną duszą, <laughs> żeby móc Was pięknie wspierać i prowadzić w dalszym życiu. Kochani, to tyle z informacji i teraz zaczniemy już czytania na miesiąc lipiec. Zaczniemy od raczka. Czytanie sobie zrobimy w takim standardowym krzyżu celtyckim. Chyba go nie było w zeszłym miesiącu. Zobaczmy. Energia ogólna na miesiąc lipiec dla raczka. Pięknie. 4 buławy. Ok. Co mamy do przerobienia w tym miesiącu w związku z tym? 6 monet.
Co się dzieje w waszej głowie i w waszym sercu? Trzy miecze. Co odchodzi do przeszłości dla was? Kochankowie. Co mamy w podstawie, w głębokich uwarunkowaniach? Sytuacja, o której się znajdziecie w lipcu. Cztery miecze. Okej, cztery miecze. Niedaleka przyszłość. Pięknie. Cesarzowa. Wasza energia w tym miesiącu. Raczej tak. I mamy 9 buław. Co z zewnątrz do was przychodzi? Dziesiątka kielichów. Co miłego się może wydarzyć? 5 kielichów. Na co uważać? Co ewentualnie przepracować? Dwa miecze. Sobie tak na... Dobrze. Jaka jest rada? Rycerz Pentakli. Ewentualny wynik. Pięknie słońce, pięknie się to wszystko rozwiąże. Dobra. Okej. Jeszcze sobie weźmiemy z kart wyroczni taką energię, co tutaj Wszechświat chce Wam podpowiedzieć. Co to będzie za czas? Nowe życie. Oddychaj. Troszeczkę to przesunę. I wymienianie się prezentami. Kochani, bardzo piękna energia dla raczków tutaj <clears throat> następuje. Dobra, zacznijmy od początku. Do przeszłości odchodzą kochankowie. Mieliście jakiś wybór przed sobą, być może <clears throat> podjęliście jakieś działania. <clears throat> Bardzo przepraszam. I stanęliście przed poważną decyzją. Biliście się z myślami. Troszkę trzeba było się zastanowić realnie, intelektualnie nad tym, jak to rozwiązać, a przy karcie kochanków mamy informację, że wyboru należy dokonać z serca, tak? Z pozycji serca, z pozycji pasji, tego, co kochacie, tego, co uwielbiacie, a nie z rozsądku czy z takiej zimnej, chłodnej kalkulacji. Dokonaliście takiego wyboru, kochani. Dzięki temu w lipcu coś świętujecie, coś celebrujecie, jakiś etap został zakończony waszej pracy, waszej drogi, w jakimś aspekcie waszego życia. Jest czas na bycie też z rodziną, tak, bo cztery buławy to jest też enklawa, dom, ognisko domowe, rodzina. I tutaj może być jakiś wyjazd wakacyjny ze swoimi najbliższymi. I do przepracowania w tym miesiącu jako wyzwanie macie 6 monet. 6 monet mówi o zharmonizowaniu energii w pozycji dawania i brania, tak? Czyli tyle samo wydajemy energii na coś, dla kogoś, w jakimś celu i tyle samo powinniśmy otrzymać w zamian. I tu będzie bardzo szczegółowa, no jak gdyby praca nad tym, albo was ta praca czeka, albo macie zwrócić na to uwagę, aby właśnie odwdzięczać się za to, co otrzymujecie, tudzież wkładać taki sam wkład energetyczny w coś, co będziecie się angażować, tak? Bo to wam później przyniesie oczekiwany zwrot. W sercu, w duchu, w głowie macie zamknięcie jakiegoś etapu. Trzy miecze z reguły dotyczą jakiegoś emocjonalnego zranienia, tak? Odejścia kogoś. <clears throat> To są zawiedzione nadzieje, to jest poczucie utraty godności, własnej wartości. Bardzo Was przepraszam za moją chrypę, <clears throat> ale to chyba klimatyzacja w samochodzie mnie załatwiła. W głowie macie po prostu pracę nad tym, uzdrowienie tego, próba odłożenia do przeszłości tych trudnych uczuć, tych przykrych uczuć, wyciągania z tego lekcji na przyszłość, tak? Może to było związane właśnie z tym wyborem, którego tu musieliście dokonać, bo no właśnie, czuliście pewną porażkę, pewną... I to jest bardzo właściwe, kochani, że tak podchodzicie do tej sprawy, bo dokładnie tak przy karcie trzech mieczy należy postępować, tak? Okej, w bardzo głębokich uwarunkowaniach, w waszej podświadomości, głęboko tkwi takie poczucie, że oddaję wszystko wszechświatowi. Niech się dzieje wola Boża, innymi słowy. Niech tam grzmi i huczy na zewnątrz, a ja po prostu skoncentruję się na tym, co czuję, na tym, co myślę, co zamierzam. Cztery miecze są kartą albo energią raczej takiego resetu, odpoczynku, uleczania, uzdrawiania, relaksu i potrzebnego czasu i przestrzeni dla siebie, tak? Więc tutaj głęboko jest taka chęć <clears throat> wyciszenia, uspokojenia się. No ale przy tym wszystkim wy jako wy przedstawiacie się w pozycji no, takiego wojownika, który twardo broni swojej ojczyzny, swoich pomysłów. Wojownik, który dzielnie walczył i który stawiał czoła naprawdę różnym wyzwaniom. Bywało różnie, tak? Bywało różnie, czasami się udawało, czasami były porażki, wyciągaliście z tego lekcje i szliście dalej. Wy jesteście w tym miesiącu już lekko zmęczeni właśnie tymi bitwami, tak? 9 buław to jest karta zmęczonego wojownika. I tutaj ewidentnie będziecie mieli ochotę na chwilę przysiąść, przegrupować siły, przemyśleć jeszcze raz sprawy, spróbować znaleźć jakieś najlepsze wyjście z sytuacji, tak? Wiele rzeczy nie będzie też zależało od Was tutaj w lipcu. To widać. Wiele rzeczy trzeba będzie oddać, aby po prostu poukładały się same. Tym bardziej, że tutaj w karcie wyroczni mamy oddychaj, tak? Oddychaj głęboko, skoncentruj się na sobie. Nie oddawaj, nie szarp się, tak? Nie bij się z rzeczami, sprawami, na które po prostu nie masz wpływu. Pewne rzeczy muszą ułożyć się same, a czeka na ciebie piękne nowe życie i będzie naprawdę okazja do tego, aby wymieniać się tymi prezentami, czyli to, co macie tutaj w przepracowaniu, żeby ta energia płynęła pięknie w jedną i w drugą stronę, była Wam zwracana. I to absolutnie jest możliwe w lipcu, tak? Więc myślę, że tutaj rzeczywiście dla Was przyda się ten reset, przyda się odpoczynek, przyda się jak gdyby spojrzenie troszeczkę z innej strony na sprawy i sytuacje, które zajmują Waszą głowę i Wasze serce. Do bliskiej przyszłości, niedalekiej, lipcowej, nadchodzi cesarzowa. Kochani, piękna energia obfitości, komfortu, spokoju, bezpieczeństwa, zasobów, więc bogato, obficie, komfortowo i bezpiecznie.
No i z zewnątrz piękna energia 10 kielichów do Was przychodzi. Z zewnątrz to mówimy o Waszej rodzinie, Waszych znajomych, o całym otoczeniu osób, spraw i ludzi, którzy są wokół Was, tak? I oni Wam przynoszą naprawdę piękne poczucie zadowolenia, komfortu, radości, z przebywania też ze sobą, tak? Bo to jest też bardzo często karta rodziny, gdzie mamy satysfakcjonujący związek, gdzie mamy cudowną, harmoniczną rodzinę, w której się dobrze czujemy, więc z zewnątrz bardzo piękne energie tu do Was przychodzą, kochane moje. No dobrze, co miłego może się wydarzyć? Na pewno to, że trudne sprawy, którego byliście uczestnikiem albo które Was w pewien sposób doświadczyły, smutne, które Was no po prostu poraniły nawet troszeczkę, tak? 5 kielichów to smutek, żal, to jest troszeczkę też grzebanie się w tej przykrej przeszłości, tak? I już to zostawiacie za sobą w tym miesiącu, zamykacie ten etap definitywnie i to widać, że też macie w głowie, bo to są bardzo podobne energie, kochani. Miłe będzie to, że nareszcie wyczyścicie sobie drogę, otworzycie sobie bramy sami poprzez własne przemyślenia, poprzez własne lekcje, tak? Do właśnie tej obfitości, komfortu i bezpieczeństwa, którą niesie cesarzowa. Co jeszcze będziecie mieli trudnego ewentualnie w tym miesiącu? No podejmować decyzje, tak? Podejmować decyzje, będziecie w jakimś impasie, w jakimś braku decyzyjności, w jakimś punkcie zero. Będziecie wiedzieć, że <laughs> musicie podjąć jakieś decyzje, które nie są na razie dla Was komfortowe, ale muszą być już w jakiś sposób podjęte. Ktoś musi być poinformowany o tych decyzjach. Czekacie jeszcze, aż więcej aspektów trafi do Waszej świadomości, aby mieć stuprocentową pewność, że kierunek, który już macie w głowie, który już wybraliście, jest słuszny, właściwy i jedyny. I tu może być to sprawiać Wam kłopot, tak? Może to sprawiać Wam trudność, możecie się bać podejmować pewnych decyzji, nie wiedzieć, czuć się po prostu w dyskomforcie z tego powodu. Jaka jest rada dla Was na ten miesiąc, drogie raczki? Działajcie schematycznie, nie na ura, powolutku. Róbcie sobie plan. Podzielcie sobie ten wasz projekt, którym będziecie się zajmować, czy to w aspekcie związków, relacji, czy kariery, pracy, czy studiów, czegokolwiek.
Podzielcie go na etapy i przechodźcie, tak, tę drogę od etapu do etapu. Załatwicie jeden etap, wtedy sobie wyznaczcie następny cel, wtedy zacznijcie następny etap tej właśnie działalności i to przyniesie Wam rezultaty, to przyniesie Wam sukces, tak? Nie myślcie o całości, nie myślcie o tym, nie patrzcie, gdzie jest cel i nie brnijcie ślepo do niego, tylko spokojnie podzielcie to sobie na kroczki, na etapy. Jeden krok, drugi, trzeci, czwarty i je po prostu realizujcie. Rycerz Pentakli nie jest szybki, tu jest długa droga do osiągnięcia tego, o czym marzycie, ale w 100% tutaj jest obietnica, że dotrzecie do celu usatysfakcjonowani, zadowoleni i w sukcesie. Na to potrzebna jest schemat, potrzebne jest skupienie swojej woli, uwagi i działania na tych poszczególnych drobnych kroczkach, tak? Ok. No i piękną kartę macie na wyjściu z miesiąca lipca. Słońce, które zapowiada, że wszystko, o czym myśleliście sobie tutaj pod koniec czerwca i przez cały lipiec, osiągnie swoją kulminację w realizacji tego planu, tak? Czyli w sukcesie. Decyzje, które będziecie podejmować, będą słuszne, okażą się, że poprowadzą Was w kierunku zadowolenia, sukcesu, radości, spełnienia, da Wam to skrzydła, da Wam to moc, tak? I wiarę w siebie. Będzie chciało Wam się żyć, będzie chciało Wam się skakać z radości w blasku słońca. Bardzo fajnie. Ja jeszcze sobie tylko dopowiem, <clears throat> co Wy tutaj takiego przeżywacie w głowie, co tu się wydarzyło? No jakaś droga, <laughs> jakiś schemat, który tworzyliście, który miał Was doprowadzić do tego pełnego spełnienia, gdzieś tutaj było fiasko, ale myślę, że ono było spowodowane tym, że wyście mieli zbyt wygórowane oczekiwania albo zbyt szybko chcieliście coś tam osiągnąć, a tutaj trzeba było jeszcze niestety parę lekcji zebrać, aby ta wasza droga ułożyła się tak pięknie, jak tutaj te karty przedstawiają. I tutaj myślę, że były jakieś porażki, myślę, że były jakieś niezadowolenie, oczekiwaliście czegoś innego, sytuacja przyniosła zupełnie inne rezultaty, ten wasz plan, ten schemat się po prostu zawalił i to spowodowało, że byliście w tej energii, że macie w głowie w lipcu tą energię trzech mieczy, takiego no właśnie zawodu, tak? Co jeżeli chodzi o No zobaczmy, co podpowiedzą jeszcze te 5 kielichów tutaj, bo to są takie... Aha. Fajnie. Tutaj właśnie jako niespodzianka albo jako takie radosne momenty w lipcu, to właśnie będzie to, że pokonacie te swoje smutki, lęki, żałoby, depresje, że podejmiecie ryzyko, że zaczniecie działać, że chwycicie po prostu życie za rogi, jak ja to mówię, i ruszycie do przodu, pokonując swoje lęki, swoje obawy i podejmując właściwe decyzje, kochani. To będzie zaskakujące albo to będzie przyjemne i odczujecie to w pewien sposób, więc bardzo fajnie. No dobra, to zobaczmy jeszcze, co tutaj się będzie działo, kochani moi, w waszych związkach, bo może kogoś tutaj interesuje szczególnie ten temat. A no właśnie, mamy tutaj diabełka, mamy tutaj no, jakiś kłopot z powodu toksycznych uzależnień od partnera. Nie możemy się uwolnić od jakiegoś manipulanta. Czujemy się skrępowani, czujemy się wykorzystani. No właśnie, co w związku z tym robić? Jaką podjąć tutaj decyzję albo jak się w tym wszystkim odnaleźć? Sprawy się zawieszą, tak? Będziecie myśleć o tym, będziecie próbować znaleźć wyjście z tej sytuacji, będziecie próbować spojrzeć na sprawy z różnych perspektyw, żeby podjąć tę właściwą decyzję. Jaka jest rada? Sześć kielichów, sześć kielichów. Przypomnij sobie, drogi raku, jak się czułeś jako dziecko, gdzie byłeś swobodny, gdzie byłeś pełen nadziei, miłości, wiary, gdzie każdy dzień był odkryciem jakiegoś nowego terenu, jakichś nowych wydarzeń, które cię rozpalały, które wpływały na to, że czułeś się naprawdę cudownie. Tu w tej sytuacji jest rada, abyś <clears throat> być może powrócił do miejsc swojego dzieciństwa, do przyjaciół z okresu dzieciństwa albo przyjaźni takiej szkolnej, tak? Do miejsc, które ci przypominają, co straciłeś, tak? Żebyś odnalazł swoje miejsce, żebyś odnalazł siebie po prostu. I to ci pomoże w pewien sposób uwolnić się od tej toksycznej sytuacji, w której jesteś jako partner, albo jako rodzic, albo jako dziecko. Trudno powiedzieć. No chodzi generalnie o relacje, tak? A co w karierze? Zobaczmy, zawodowej.
Paź Pentakli, nowe wyzwania, nowe zadania, nowe możliwości zarabiania, które doprowadzą Cię do wspaniałego poczucia, że będziesz dumny, drogi raku, z tego, co sam wypracowałeś, co osiągnąłeś, dzięki tym bitwom wszystkim, które staczałeś dzielnie i miałeś ten wytyczony cel i mimo porażek, mimo właśnie takich różnych zawodów, które po drodze były też niezależne od ciebie, tak? Irytacji i takiego niezadowolenia z tego, jak się te sprawy układają, nareszcie w karierze osiągniesz sukces, swój własny raj, który zbudowałeś własnymi rękami, własnymi umiejętnościami, gdzie będziesz naprawdę, drogi raczku, z siebie dumny. Zyskasz niezależność, uwolnisz się od przeszłości, odetniesz się od tego, co ci nie służy, zdobędziesz taką wolność osobistą, niezależność, zyskasz ogromne poczucie własnej wartości. Będziesz czuł, że absolutnie nic nie jest w stanie przeszkodzić ci wypowiadać swoje zdanie, objawiać się światu takim, jakim jesteś. Nie będziesz się bał, nie będziesz się krył gdzieś tak po kątach, tak? Fajnie. A co z waszą duchowością? Spójrzmy, jak tam wasza dusza będzie się czuła w tym miesiącu. Będzie w rozmarzeniu, w fantazjowaniu na temat różnych cudownych rzeczy, które mogą się jeszcze wam przydarzyć, więc bardzo fajnie. I kochani, wasza dusza będzie czuła potrzebę zmiany postrzegania pewnych spraw, rozumienia pewnych spraw, które do tej pory były dla was no jak gdyby jasne i oczywiste, ponieważ dochodziliście do pewnych konsensusów według schematu, który sobie wypracowaliście, tak? Nagle dojrzycie albo wasza dusza wam podpowie, że naprawdę życie jest zaskakujące i że pisze przeróżne scenariusze i że należy być elastycznym, giętkim i otwartym na to, co życie przynosi. Każda droga prowadzi do celu, dłuższa, krótsza, bardziej kręta, łatwiejsza, trudniejsza. Droga do celu jest najciekawsza, najpiękniejsza i warto jej doświadczyć, tak? Żeby nie działać właśnie tak zawsze schematycznie, zawsze od A do Z, tak jak do tej pory, tylko właśnie przełamać trochę ten schemat. No fajowo, fajnie. Jeszcze zobaczmy tutaj z pryzmatu, co ta wasza dusza tutaj wam podpowiada. Co ta wasza dusza tutaj chce.
No widzicie, wasza dusza też chce izolacji. To, co macie tutaj w głębokiej podświadomości, izolacja, spokój, pozostanie w swojej bańce, przemyślenie pewnych spraw, ułożenie sobie tego w głowie, uzdrowienie pewnych sytuacji, to wszystko przyniesie Wam właśnie ten moment <clears throat> odseparowania się od codzienności, od hałasu, od zgiełku, który się wokół Was dzieje, tak? Teraz, jeżeli macie jakieś pytanie, <clears throat> to odpowiedź na to pytanie, pomyślcie sobie, pomyślcie sobie, o czym tam chcecie i zobaczmy, jaka jest odpowiedź tutaj z kryształowej kuli. Okej. Idziesz w dobrym kierunku. Idziesz w dobrym kierunku. To jest dobra podpowiedź, kochani. To znaczy, że wszystko, co ułożyliśmy sobie w głowie, co ułożyliśmy sobie w naszym sercu, ma właściwy kierunek, nasza dusza absolutnie się z tym zgadza. To jest rzeczywiście droga, która jest zgodna z naszymi pragnieniami, z naszą pasją. Cokolwiek zamierzasz, jeżeli masz jakąkolwiek trudność, a już coś postanowiłeś i nie masz pewności, to odpowiedź jest: jesteś na dobrej drodze, idziesz w dobrym kierunku. Kochane raczki, bardzo Wam dziękuję. To wszystko dla Was na miesiąc lipiec. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa!